Dzika plaża w Pobierowie, proszę Państwa. Tak to wygląda. Ludzie się kąpolą, opalają i... No i w sumie nie wiem co. <laughs> Tak.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
No, w końcu doszedłem. Tutaj jest hardcore. Ostro. Puchy są tu. Jedna o tu. Ona jest na zachód.
Nie ma to, to jest bardzo daleko, nie zaniesiecie tego. No. Pierwszy placek w cień, tak?
A druga. A tutaj. Też na zachód.
Mamo, poczekaj!
Dziury w tych puszkach wielgachne. Cała igła w sumie wlizła. Taka do szycia. Wiszą od dwa dni. Od wschodu słońca. Dwa dni temu do, do dzisiaj jest godzina dwunasta w południe. Słońce jest tam za drzewami, także jeszcze daleko zanim wyjdzie. Dobra. Tu jest tam demontagę. I zabieramy to na Dolny Śląsk. I patrzymy, co wyszło. Aha, no jeszcze idziemy po tą jedną. To wejście w kierunku plaży. Idę po puchę ostatnią. Dodam tylko, że wszystkie były na fomie. Z papierem foma w środku.
Nic nie zostawiam następny rok. Jak ktoś ma jakieś fajne miejsce na, z widokiem na morze, gdzie można solidnie zamontować puchę, to mogę podesłać. Ale mi tu nigdy nie wychodzi, bo albo mi zje dzik, albo zamoknie Zenek. Boys. Kurde, dzieje się, a pucha jest tu. Widok na taki znak. Tadam. Okej. A tu przyjeżdża straż gminna i wali mandaty. <laughs> No, mówię. Te wszystkie samochody już są pewnie skasowane.
Nie, dobrze.
Dobra. Morskie, puszkowe. Adios.